Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie. Cześć. Cześć, kochani. W niedzielę przychodzę do Was dzisiaj. <clears throat> Postanowiłam, że też będę zaglądać do Was w niedzielne poranki. U mnie właściwie już jest <clears throat> prawie południe, ale postanowiłam przyjść do Was, pobyć z Wami na chwilę, pobłogosławić Was. Rozumiem, że tutaj zaglądać może każdy z osobna, każdy we właściwym czasie, odsłuchać pojedyncze filmy, więc jeżeli to będziesz oglądać, czuj się pobłogosławiony. Kochani, po co ja tutaj przychodzę? Przychodzę tutaj mówić o miłości, o naszej sile wyższej, która to zależy. Dla mnie to jest dobry tato, dobry Bóg. Biorę go jako jego, nie ją, bo jakoś się utożsamiłam jako siła wyższa, wiecie, rodzaj żeński, ale też często mówię o sobie, że jestem boską boginią, więc kochani, różne są określenia, które zwracam się do siły wyższej, do Stworzyciela, Stwórcy, boskiej jaźni i od nim chcę dzisiaj mówić. Przychodzę, mówię o mocy, o źródle, do którego należymy wszyscy i wszyscy, dobrze by było, żebyśmy wszyscy szli w tym kierunku, żeby do jednego źródła iść i stamtąd czerpać napój, nektar miłości.
Jak się, kochani, dzisiaj macie? Co słychać? Daj znać, że tu jesteś. Zostaw po sobie serduszko. Jeżeli bierzesz, to też zostaw coś, bo to jest branie i dawanie. Daj kciuk do góry, wiadomość, miło mi będzie też, jeżeli zostawisz komentarz. Kochani, jaką macie dzisiaj energię w skali od 1 do 10? Ja mam się dobrze, bardzo dobrze. Już po indyku, po Dniu Dziękczynienia w Stanach, był w czwartek, 24 listopada. Długi weekend, dzisiaj już jest niedziela, jutro już zaczynają się dni robocze, aż do świąt Bożego Narodzenia, ale już na całą parę są przygotowane ozdoby świąteczne, dekoracje domów, drzewek i sklepy są pięknie ozdobione świątecznymi tymi ozdobami i kolendy, amerykańskie kolendy już są puszczane w radiu od bodajże 2 tygodni, chociaż to jest już przesada, lekka przesada, ale tak tutaj jest. Jak przyjechałam 25 lat temu, 20, Boże, 7 chyba już lat temu, jak przyjechałam, to puszczali po indyku, nie było przed indykiem, a teraz już przed indykiem. Nawet tuż po Halloween są już wystawiane dekoracje świąteczne. Więc kochani, także to jest wszystko tak w takim, nabiera to takiego tempa, że też czas przez to szybciej płynie. Boże Narodzenie i wspomnienia z Bożego Narodzenia, kochani, i z dzieciństwa ciągle się odtwarzają.
Dla mnie Boże Narodzenie już jest tylko, powiem Wam, rytuałem, który jest tak samo jak Wielkanoc, czy różne walentynki, a co tam jeszcze mamy, 4th of July mamy, no różne święta mamy, to już są rytuały roczne, które trwają raz w roku, parady w Nowym Jorku, czy ogólnie tutaj gdzieś po ulicach, no to są rytuały. Tak samo dla mnie jest Boże Narodzenie, aczkolwiek ja go bardzo lubię i próbuję się nastrajać, przystosowywać się do otoczenia. Ale wspomnienia mam, kochani, takie. Nie będę dzisiaj tutaj nad tym się rozczulać, bo też nie po to przyszłam. Bynajmniej to nie jest tak, jak ja bym sobie życzyła. Chociaż w tym roku jadę do córki, więc będą na pewno miłe i mam nadzieję, że wszystko będzie pięknie i cudownie. Cokolwiek akceptujemy, tak, kochani? Jestem wdzięczna, że mogę tutaj być, że przychodzę do Was już któryś dzień, któryś tydzień, <laughs> już chyba trzeci tydzień tutaj przychodzę. I już sama wiem, sama po sobie widzę, że już coraz to płynniej mówię, bez... No i tutaj <laughs> właśnie się będę, pochwaliłam siebie i już się zatrzymuję. No więc, kochani, płynniej mówię, ale chcę jeszcze płynniej. Wiem, że z moją siłą wyższą daję rady i Bóg mnie umacnia, oczyszcza mój umysł, żeby przemawiał przeze mnie. Kochani, to, co jest we mnie, chciałabym, żeby to wypływało na światło dzienne. Nie każdy wie, że wzrastałam przez 12 lat wzrastam i wzrastałam i wzrastam w rozwoju osobistym i nie tylko Skłoniło mnie do tego, żeby zacząć zmiany, alkoholizm w rodzinie, alkoholizm mojego męża. Przyprowadził mnie on do Al-Anon, do wspólnoty Al-Anon, bo tak chciałam, żeby zmienić mojego męża, żeby on się zmienił. Ale tak jak mi powiedzieli, to się okazało, że to jest mój problem, więc zachęcali, przyjdź, słuchaj, przyjdź i słuchaj. Z miłością mnie przyjęli do grupy, z miłością też przytulali, gdy płakałam przez pierwsze 3 miesiące, nic nie mówiąc, nie użalając się nade mną, tylko kiwali głowami. I tak, kochani, tak było i jeszcze tak jest, bo wskakuję czasem, wskakuję na meeting w internecie, wirtualny meeting i słucham. Też to robię dlatego, żeby słuchać swojego języka, bo to jest całkiem inny język, więc nie wszyscy mnie rozumią, nie wszystkim się podoba to, że ja myślę całkiem odwrotnie. Nie wszystkim się podoba, że zmieniłam siebie, że zeszłam z karuzeli, że nie zapierdzielam w kółeczku jak chomik. <laughs> I no nie każdy, nie z wszystkimi mogę porozmawiać o tym, bo nie każdy tym językiem mówi. Więc tam, gdzie ja się podłączam, tam mnie rozumią i ja ich rozumiem, więc dzięki Bogu za to, że na całym świecie jest dużo takich wspólnot, bo mogę się też połączyć z nimi duchowo. Na całym świecie, kochani, jest mnóstwo takich wspólnot, do których każdy może wstąpić. Jeżeli masz problem w rodzinie alkoholowy, jeżeli ktoś nadużywa alkoholu, zacznij zmianę od siebie. Tak jak już sam wiesz, nie można zmienić nikogo. Zmiany mają wypłynąć stąd, z wnętrza siebie. I kochani, polecam każdemu, polecam każdemu, bo Ja bym nie umiała się inaczej zmienić. Gdybym nie słyszała tego, co słyszałam, nie zmieniłabym siebie, nie umiałabym siebie zmienić. Nie wiedziała, nie widziałabym, nie wiedziałabym jak. Po prostu, no tak na mojej drodze stanęły takie osoby, że tak miało być i tak było właśnie. I dzięki, dzięki, właśnie dzięki za to, że mogłam to zrobić, bo dzisiaj jestem tu, gdzie jestem i myślę całkiem inaczej. Chociaż Wam powiem, że no bywają momenty, że jeszcze gdzieś tam schodzę na poziom niskich wibracji, złości i smutku, ale zatrzymuję się w tych momentach, biorę siebie za rękę, przytulam siebie, przytulam moje wewnętrzne dziewczynki, które były ciężko, mocno poranione przez ojca. Brak miłości, brak akceptacji, brak towarzystwa w dzieciństwie. Przebywałam często sama, nawet nie wiem dlaczego ja przebywałam sama, ale tak było, przebywałam w domu sama albo z moimi dwoma starszymi siostrami. Więc pamiętam, moja mama wyjechała do Stanów, gdy miałam 5 lat, też to jest odrzucenie. Dzieci czują, że to jest odrzucenie i też z tego powodu to się ciągnie za mną do dziś. Więc też przerabiam odrzucenie. Jeszcze Bóg mi pokazuje, że jeszcze tu, kochanie, jeszcze tak, kochanie, jeszcze taką sytuację przerób, bo jeszcze coś jest niezagojone w tobie. Więc, kochani, może ja przejdę do czytanki, bo tradycyjnie czytam czytankę. Jezus mówi do ciebie. Sarah Young napisała na każdy dzień. Dzisiaj przeczytam na dzisiejszy, chociaż ja napisałam tutaj na dzisiejszy dzień tą czytankę, to możesz sobie ją przeczytać, ale ja tak czy tak tradycyjnie przeczytam, co Jezus mówi do ciebie. Który to dzisiaj mamy? 26 chyba, tak? Czy 27?
27. Okej. 27 listopada. Niech wdzięczność obejmie rządy nad twoim sercem. Gdy dziękujesz mi za błogosławieństwa, dzieje się cudowna rzecz. Z twoich oczu spadają łuski, a ty widzisz jeszcze więcej moich cudownych bogactw i możesz brać z mojego skarbca wszystko, czego potrzebujesz. Niech twoja wdzięczność śpiewa pieśni wychwalające moje imię, ilekroć otrzymujesz jeden z moich złocistych darów, ciągle Alleluja to język nieba, który może się stać językiem twojego serca. Życie pełne wychwalania i wdzięczności staje się życiem pełnym cudów. Zamiast starać się kontrolować sytuację, koncentrujesz się na moich działaniach. Całe twoje istnienie skupia się we mnie i na tym właśnie polega potęga wychwalania. Do takiego cię powołałem, gdy stworzyłem cię na swój obraz. Ciesz się obfitym życiem, wychwalając mnie i dziękując mi. Tak, kochani, jesteśmy stworzeni przez Boga na obraz i podobieństwo Boga. Stwórca nas kształtuje na swój obraz i podobieństwo. No już powtarzam. Ale czy ty to rozumiesz? Bo ja to dopiero zaczęłam rozumieć, jak właśnie zaczęłam wędrówkę ze wspólnotą Alanon, zaczęłam dopiero rozumieć te słowa, że Bóg mnie stworzył na swój obraz. Ja jestem podobna do Boga. <laughs> Jesteśmy wszyscy. Jesteśmy dziećmi Boga.
Bóg zasługuje na dziękczynienie. Bóg zasługuje, byśmy Go wychwalali. Bóg zasługuje na to, żeby Mu dziękować. Dziękuję. Tak niewiele za tak wiele. Dziękuję za tak wiele i tak niewiele. To jest tak niewiele powiedzieć dziękuję. Dziękuję za nowy dar życia, za nowy dar istnienia, za pogodę, za deszcz, za śnieg, za mróz, za wiatr. Dziękuję, bo to jest siła natury, czego nie możemy kontrolować. Kochani, żeby nie przeciągać, zacznę Cię błogosławić. Zamknij oczy, weź głęboki wdech. Wdech przez nos do przepony. Robimy duży brzuszek, tak jakbyś nadmuchiwał balona. Wdychając miłość, życzliwość, dobroć, wdzięczność, obfitość, bogactwo. Życzę Ci, kochanie, żebyś wszystkie aspekty, żeby Ci się wszystko spełniło, czego sobie tylko życzysz. I wydychaj złość, nienawiść, żal, gniew, smutek. Wydychaj to, wydychaj to, oddaj to, oddaj to sile wyższej. I jeszcze raz wdech, wdychając miłość, radość, wdzięczność, życzliwość, dobroć, radość. I wydychaj smutek, żal, depresję, niepowodzenie, samotność. Wydychaj i zapraszaj Boga do tego. Oddaj Mu to. I jeszcze raz wdech. Wdychaj miłość, radość, szczęście. Jaki piękny jest dzień dzisiejszy, niepowtarzalny. Wdychaj całą sobą w miłość, zapraszaj tą miłość do siebie, do swojego serca. Otwórz się na nowy dzień z uśmiechem. Wydychaj wszystko, co ci nie służy, bo to jest dla ciebie trucizna, która ciebie truje od zewnątrz, od wewnątrz, przepraszam.
A ja błogosławię siebie, swoje ciało, swój umysł, swoje słowa, swoje myśli. Błogosławię Ciebie, życząc Ci wszystkiego dobrego na dzisiaj i na kolejne dni. Chociaż, kochani, ja żyję jednym dniem, tu i teraz, świadomie. Weź, kochanie, ode mnie błogosławieństwo, miłość, wysyłam Ci z serca do serca. Jestem duszą duszy wszechświata i Ty jesteś duszą duszy wszechświata. Jestem dzieckiem Boga. Jesteśmy dziećmi Boga, jesteśmy braćmi i siostrami, kochani. Błogosławię Twoje rodziny, błogosławię dzieci, męża, żonę, partnera, błogosławię sąsiadów i wszystkich wokół siebie. Kochani, dzisiaj Bóg uzdrawia plecy, ciężar, ściąga ciężar z pleców. Ściągnij już ten, oddaj Bogu ten plecak, który nosisz z całym tobołem, z całą przeszłością, oddaj to Bogu. Lewe ramię uzdrawia, kostkę uzdrawia, prawą kostkę uzdrawia. Bóg jest miłosierny, oddaj to Bogu. Palec, prawy palec uzdrawia, duży palec. Kochani, przyjmij, jeżeli się utożsamiasz z tym, przyjmij uzdrowienie. A ja Ciebie żegnam już dzisiaj i do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się. Do usłyszenia. Pa.